Cześć, to ja, Max, jak nadal w Tajlandii. I zostałem wezwany do Coca-Cola Challenge, czyli piję colę z mentosami. Fajnie szła z recepcji, bo będzie chyba sprzątać u nas, a nie. Więc chciałem już zapowiedzieć, że mam kurde, słońce mnie drażni. Zejdziemy tylko do recepcji. Mam te... Tu się ludzie rodzi, sorry. Tu się ludzie lo... załatwiają sobie pokój. No i mam Facebooka, jak chciałem powiedzieć. I nazywam się Maksymilian Czastor. Boże, Maksymilian, powiem już wszystko. Nazywam się Max Czastor na Facebooku. I jak ktoś będzie chciał mnie zaprosić, to zapraszajcie, ja was będę przyjmować. I właśnie jestem przy yy, małym zoo, więc wam pokażę, jakie to są zdjęcia, jakie są zwierzątka. Królik, króliki. Czekajcie, są, jest taki biały i jest skoczek. Yy, mysz, skoczek, mysz, jak to mój tata, tata mówił, nie wiem. Są dwa myszoskoczki. No i tu nic już nie ma. Są, są jaszczury. Jak widać. Tam jeszcze jest jeden. Ptaki są. O tu. Takie. Nie wiem, czy to widać, bo ja mam kamerkę odwróconą. No i jak widać, nie ma tutaj ostatniego zwierzęta, bo to jest kot. Kota tutaj nie ma, ale hotel normalnie bardzo fajny. W ogóle chcę wam pokazać ten hotel. Motory są do wypożyczenia. Panu z recepcji. O, jadłodajnia naszego kota, którego nie ma. Którego nazywaliśmy Klapek. No bo nazywa, mój tata się z nim bawi klapkiem. Zadaje mu tak klapek pod łapę i on go tak drapie. No i chcę zobaczyć, co jest tam po drugiej stronie. To jest woda, na której są liście.
Nie, tu nie było. No i basen. No, co to za hotel bez basenu? No i... No i co wam tu jeszcze powiedzieć? No, długo nie nagrywałem. I... Bo Państwo zaraz tak patrzyłem. I długo nie nagrywałem. Jestem... Nie, nie długo, parę dni. Nie nagrywałem, bo byłem tak nie mogłem w ogóle wstać na tyle, bo to jest słaby internet. Tylko na balkonie tutaj jest dobrze, gdzie jestem na, nad basenem. Dzień dobry. Um, no i jakby wam to powiedzieć. Wbijajcie na mojego Facebooka. No i trzeba by powiedzieć wam to jeszcze. O, przypomniałem się. Zostałem od Łukasza wyzwany na Coca-Cola Challenge, więc jak wrócę do domu za dwa dni, to będzie Coca-Cola Challenge. Później za tydzień jadę znowu na kolonię, bo będą trzy kolonie. No i wtedy będę ten. Kur, jestem brudny, bo mnie brat e, da, coś mi tutaj nalepił. Jakąś taką maść. No. Mm, nagram y, tydzień, y, wracam. Będzie to piętnastego. Czekajcie. trzynastego. I wtedy wrócę dokładnie. No w sumie nie wiem sam. Zaraz, kiedy będę jechać na następną kolonię, ale są chyba dwa tygodnie. No i będą moje urodziny, tam samolot leci, to patrzę. No i myślę, że będzie dosyć dobrze. Yy, moje, moi ludzie. Jeżeli mnie ludzie z... będziecie chcieli zobaczyć gdzieś jakieś zrobić spotkanie, nie no, przecież wszyscy moi znajomi wiedzą, gdzie ja mieszkam, co mnie subują. Ale jak będę takie bardziej, będę myślał o tym. No więc, jakby wam to powiedzieć, to jest... Wczoraj byliśmy na wycieczce, na Facebooku właśnie będą zdjęcia, później wrzucę. No i No to wszystko w tym odcinku. Nie, zdążyłem. sześć minut trzydzieści dziewięć sekund. Więc dzisiaj wy Jeepa akurat ten y, mam, chcę tata wypożyczyć i wczoraj jechałem na Jeepie na dachu Jeepa. Więc to na tyle. Pa! Pa! Pa, pa, pa. No, więc wbijajcie na Face'a.